Kilkudziesięciu strażników wzięło udział w manewrach mających za swój cel ćwiczenie kilku podstawowych zachowań na i w wodzie. W Dobromierzu stawiły się wszystkie zastępy, które posiadają na swoim wyposażeniu sprzęt wodny. Było to pięć jednostek O S P oraz dwie P S P. W manewrach oprócz strażaków udział wzięła także jednostka Wałbrzyskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego i specjalistyczna jednostka ratunkowa z Legnicy.
Dzisiaj są, przeprowadzają manewry już drugi raz, znaczy kolejny raz od tamtego roku jest cykl z Powiatową Strażą Pożarną ze Świdnicy. Robimy szkolenia ratownictwa wodnego dla Państwowej Straży Pożarnej i dla Straż Ochotniczych. W tym roku jesteśmy właśnie tutaj na zbiorniku w Dobromierzu, w tamtym roku byliśmy w Jaworzynie. Mam nadzieję, że to jest cykliczne spotkania nasze, będą cykliczne szkolenia służb ratowniczych, patrolujących i sprawujących na bezpieczeństwo nad wodami.
Jakie zadania są postawione dzisiaj przed strażakami?
Dzisiaj strażacy mają zadanie przede wszystkim nauczenie się podstawowego uży- użycia sprzętu ratunkowego w postaci koła ratunkowego, rzutki, elementy wiosłowania, podejmowania osób poszkodowanych w wodzie na łódź wiosłową. Nasza sekcja płetwonurków Wałbrzyskiego W O P R robi manewry też z sekcją strażacką, szukanie i wyciąganie osób, przedmiotów z dna.
Taki trening jest znakomitą lekcją, a także ćwiczeniem, aby doskonale przygotować się do stałych elementów związanych z ratowaniem ludzi, wyciąganiem ich z wody i udzielaniem im pierwszej pomocy. Prócz doświadczenia ważne jest, by jednostki były odpowiednio wyposażone, a także potrafiły się posiadanym sprzętem odpowiednio obsługiwać.
A dzisiaj ćwiczymy wszystkie nasze zastępy, które posiadają jakikolwiek sprzęt wodny. Mamy pięć zastępów, które dysponują swoimi własnymi łodziami. To są jednostki O S P, oprócz tego są jednostki Państwowej Straży, Straży Pożarnej i tutaj mamy dwie nasze jednostki, czyli Świebodzice i Świdnica. Oprócz tego mamy grupę specjalistyczną ratownictwa wodno-nurkowego z Legnicy i to już jest sprzęt wysokospecjalistyczny.
Oprócz standardowych dla tego typu manewrów, zachowań typu pomoc tonącemu, rzut kołem ratunkowym czy też nurkowanie, ćwiczono też zadania wysokościowe, testowano pompy szlamowe oraz, co w naszym regionie bardzo istotne, uczono też odpowiedniego użycia worków z piaskiem w razie ewentualnej akcji przeciwpowodziowej.